Co roku dla orkiestry oddaję coś bardzo dla mnie ważnego, coś, co jest bliskie mojemu sercu. I ten symbol serca, myślę, że dla większości osób, które z orkiestrą grają od lat, jest najważniejszy. Ponieważ kocham Scrabble, proponuję dobry mecz, ale przy tym meczu, którym chciałabym zagrać z jedną czy z kilkoma osobami, chciałabym też porozmawiać o tym, jak dla młodych ludzi wyobrażona jest polska szkoła przyszłości, czyli taka mapa szkoła marzeń. Do tego zestaw egzaminacyjny, przedegzaminacyjny, taki, który pomoże trochę w nauce, taki, który pomoże w odstresawianiu się, bo i dobre poradniki do tego. Oczywiście kawa, herbata, kubek, markery różnego rodzaju, te wszystkie rzeczy, którymi egzaminowany wchodzi. No i żeby wszedł spokojnie i jak życzę w tym zestawie zdał śpiewająco, a wszystko dla orkiestry na każdy jeden dzień dłużej niż będzie trwał świat i na wspaniałe pomysły, które pomagają nam wszystkim.
Dziękujemy bardzo. Te, takie prezenty i takie zestawy zawsze są dla nas atrakcyjne, szczególnie spersonalizowane, które są ze spotkaniami z osobami. Bardzo cenimy i, i będą na pewno dobrze się licytowały na naszych aukcjach.
Mam nadzieję, że to też będzie dla mnie bardzo duża satysfakcja, zwłaszcza jak przegram.
<laughs> Cieszymy się bardzo i dziękujemy bardzo.
Dzięki piękne.